Rozpoczęliśmy Tydzień Bibliotek 2019 w tym roku pod hasłem #biblioteka, a u nas w Zabrzu on jest na japońsko. Właśnie trwają warsztaty z Szymonem Telukiem, znanym rysownikiem, który uczy dzieciaki, jak rysować mangę. Jest to jakby pierwsza propozycja z tego cyklu japońskiego. Po tych warsztatach będziemy mogli obejrzeć świetne anime. Za chwilę też spotkanie z Joanną Bator, autorką książki Japoński Wachlarz, i też warto zaprosić na 30 maja spotkanie z Karoliną Bednarz, która pokaże Japonię od strony kobiet.
Komiks japoński oraz japońska animacja. Jest to taka dziedzina twórczości, która wywodzi się co prawda z animacji amerykańskiej bądź też z komiksu europejskiego. Natomiast manga i anime stworzyły swój bardzo oryginalny sposób prezentowania różnych treści. Sam rysunek czy sposób opowiadania są bardzo oryginalne. Okazały się w pewnym momencie tak dużym sukcesem, że ludzie na całym świecie mangą i anime się zachłysnęli. No i stąd myślę też frekwencja, ilość uczestników, którzy się tutaj pojawili, którzy chcą nauczyć się kilku różnych technik związanych typowo z mangą lub anime. Po części teoretycznej, gdzie opowiedziałem o historii mangi i anime, przejdziemy teraz do różnych praktycznych ćwiczeń. No i mam nadzieję, że w ciągu tych ilu minut, 60, troszeczkę może więcej, uda nam się zapoznać z takimi podstawowymi sposobami rysowania, które są stosowane przez rysowników japońskich, zwanych mangakami, którzy tworzą właśnie te dziwne komiksy zwane mangą.
Najpierw zakochałam się w japońskiej literaturze. Już jako licealistka na wagarach czytałam książki Mishimy. Potem zakochałam się w japońskiej kuchni, mieszkałam wtedy w Nowym Jorku. A potem to długa historia. Nastąpił niezwykły zbieg okoliczności i wyjechałam na pierwszy dwuletni kontrakt na japońskiej uczelni. I to był początek wielkiej fascynacji, wielkiej przygody i miłości. Tak, wróciłam jeszcze dwa razy, w sumie 4 lata w Japonii.
<laughs> Jest cudownie, macie deszcz. Ja od 2 miesięcy nie widziałam deszczu, <laughs> więc bardzo się cieszę, że przywitaliście mnie deszczem. A poważnie jestem z Wałbrzycha, więc od razu rozpoznaję zapach węgla. Węgiel jest w moim sercu, także Śląsk, Zabrze. Tutaj się czuję bardziej u siebie niż w centralnej Polsce.